Dlaczego nie pojawił się kolejny odcinek Rolnik szuka żony w niedzielnym paśmie telewizyjnym? To dlatego, że telewizja wolała transmitować mecz na żywo. W związku z tym postanowiłem wydać odcinek bonusowy i umilić wam czekanie komentarzami na temat tego, co widzieliśmy do tej pory. Podsumuję wszystko, co działo się do tej pory, wypowiadając się na temat każdego z rolników. Nawiasem, nadal nie rozumiem, co sport ma wspólnego z rolnikiem i dlaczego obie te płaszczyzny nie mogą ze sobą egzystować w tym samym czasie. Telewizja Polska ma przecież dwa standardowe kanały, więc mecze wypadające w tych terminach mogłaby przenieść do jedynki albo do dwójki. No dobrze, zaczynamy. Zacznijmy od Barbary. Według mnie nic z tego nie będzie. Wystarczy zwrócić uwagę na zachowanie Basi, jej gesty, odpowiedzi, całą mowę ciała i reakcję na interakcję z uczestnikami, aby założyć pewne rzeczy. Zachowanie Barbary mocno wskazuje na to, że jest typem kobiety, którą trzeba zabawiać. Mam tu na myśli sceny, w których jeśli rozmowa się nie kleiła, to zamiast odezwania się, wtrącenia nowego wątku czy zapytania się uczestnika o cokolwiek, ona po prostu siedziała w ciszy. Bujała się na tej ławce bez słowa, oczekując, że to uczestnik zainicjuje jakiś nowy temat. I tak za każdym razem. To jest dobrze nam znane typowe kobiece zachowanie, w którym dziewczyna po prostu bada, czy partner jest w stanie elokwentnie ją zabawiać, jednocześnie samej zupełnie tego kroku nie podejmując. Zawsze negatywnie na to spoglądam, ponieważ uznaję, że w relacji powinna być względna równowaga. I jedna strona nie może być zawsze motorem napędowym każdej dyskusji. Mężczyznom również jest miło, kiedy kobieta tak dla odmiany coś zainicjuje. A mogą to być małe rzeczy, jak rozmowa czy inicjatywa po prostu udania się na spacer. Obserwując Barbarę, widzę w niej trochę takiej buty. A jak pamiętamy, dość mocno grymasiła przy wyborze kandydatów. Ten był dla niej zbyt gadatliwy, tamten był za mało, z kolei inny nie znał się na gospodarstwie, a jeszcze inny miał gospodarstwo zbyt duże. Ciągle jesteśmy świadkami tego, jak negatywnie reaguje na sytuację w pierwszych dniach poznawania się. Jej miny mówią wszystko. A pamiętajmy, że zwiastun kolejnego odcinka zdradził, że już kogoś od siebie wyrzuciła. Wypowiadając się o niej, mam w pamięci też liczne komentarze internautów na Facebooku czy innych social media. Internauci zwracają też uwagę na to, że trzydziestoletnia kobieta ubiera się i gestykuluje jak stara panna i generalnie o wiele bardziej jej cisną niż ja tutaj. Dziwi mnie takie wyśmiewanie Rolanda przez internautów. Faktycznie mi też się udzieliło, bo porównałem go do Beavisa i Buttheada, Ale zrobiłem to tylko z powodu swojej złośliwej natury. Internauci natomiast krytykują go za to, że siada zbyt blisko kandydatek i patrzy się im w oczy. Oraz za to, że szybko zmienia swoje faworytki. Tylko że dziewczyny przybyły na gospodarstwo, by mieć Rolanda za męża, więc budowanie bliższego kontaktu jest jak najbardziej oczekiwane. Na tym polega randkowanie, aby się zbliżyć, popatrzyć w oczy, powąchać zapach perfum. Polega ono na zbliżaniu się do siebie i przełamywaniu pewnych granic. Innymi słowy, gdy się randkuje, to trzeba wykonywać pewne kroki. I Roland to robi. Wydaje mi się też, że może mieć całkiem spoko ojca. Ładnie się ten jego ojciec wypowiadał do kamery. Gorzej chyba z matką, bo pamiętamy, jak przysiadła się do jego listów, by razem z nim powybierać partnerki. Generalnie nie mam nic do Rolanda i jestem ciekaw, co wydarzy się na jego gospodarstwie. Podejrzewam, że będzie miał problem z decyzją. Facet dostaje zainteresowanie od kobiet, czego nigdy pewnie nie doświadczał, więc nie dziwię się, że czuje motylki w brzuchu przy każdej interakcji z dziewczynami. Nie mam nic ciekawego do powiedzenia o Gabrielu. Jest on raczej bezkonfliktowy i widać, że naprawdę szuka żony. To właśnie w jego uczestniczkach internauci dopatrują się dokonania najlepszego wyboru tej edycji. A jeśli chcecie się pośmiać, to zapraszam do obejrzenia poprzedniego odcinka. Tam komentowałem i śmiałem się z nieporadnych poczynań Gabriela w pewnej parasolkowej kwestii. Nie widzę więc sensu się powtarzać. No i też zależy mi naprawdę na tym, byście poznali poprzednie odcinki moich podsumowań. U Arkadiusza nic się nie dzieje i wieje nudą. Owszem, facet jest dynamiczny i ciągle coś papla tym swoim językiem, ale nie mieliśmy jeszcze żadnego wydarzenia godnego skomentowania. Ludzie też piszą, że Arek nie umie się wysłowić i nie gada konkretnie. Ale czy ja wiem? Dla mnie brzmiał dość naturalnie i nie kręciłbym afery z niczego. Dajmy im czas, zobaczymy, co się wydarzy. Krzysztof. Nie wypatruję tutaj absolutnie żadnej szansy na związek ani z jedną kandydatką, ani z drugą. Ta pierwsza jest zamknięta w sobie, nie chce rozmawiać na naprawdę żadne tematy dotyczące jej osoby. Po co więc trzymać takiego dziwoląga? Ta druga może i jest miła, ale na gospodarstwo nie pasuje. Poza tym ma swój biznes i zarabia hajs w mieście. Ostatnie, o czym myśli, to chęć przeprowadzki. Być może pojawiła się w programie tylko, by zareklamować swoją osobę, a dzięki temu usługi. To przecież nie pierwsza taka osoba, która przychodzi tu po lajki, jak pamiętamy. No i co, to już koniec? Tak szybko? Sami widzicie, że jeszcze nie ma czego komentować, bo afery, które tak bardzo uwielbiamy, dopiero zaczną się w kolejnych odcinkach. Te pierwsze trzy odcinki albo nawet cztery to okropna nuda. Prawdziwa akcja zaczyna się wtedy, gdy uczestnicy zjawiają się na gospodarstwach. A teraz napiszcie w komentarzach wasze przemyślenia o uczestnikach i rolnikach. Jakie są wasze typy? Kto się pokłóci, a kto zostanie? Nie zapomnijcie również koniecznie obejrzeć odcinków poprzednich. To nadal początek sezonu, więc wszystko jest aktualne. Zapraszam.